Dzień dobry, arcymistrz Marcin Tazbir. Teraz chciałbym przejść do omówienia jednej z partii Polaków z rundy czwartej przeciwko Czarnogórze. Bardzo fajnym zabiegiem kapitana było niewystawienie Radka Wojtaszka, co na pewno zdezorganizowało przygotowanie przeciwników. Wielkim faux pas z mojej strony byłoby niepokazanie historycznej na pewno dla Kacpra Pioruna partii, z uwagi na to, że był to jego debiut na olimpiadzie, zakończony bardzo ładną kombinacją, także dlatego chciałbym poświęcić kilka minut na tę właśnie partię. Kacper Piorun kontra Luka Draskovic. Przewaga naszego zawodnika rankingowa przeszło 200 punktów, także na pewno liczyliśmy tutaj na Kacpra jako na pewny punkt, natomiast oczywiście trzeba to jeszcze wykazać. Patrzmy E4. Kacper oczywiście jest wieloręczny, że tak powiem, ostatnio częściej grywa C4, także tutaj na pewno jeszcze trudniej było przeciwnikowi się przygotować i po prostu nastawić dobrze do gry. E4, C5, skoczek F3, E6, mamy otwarty wariant, otwartą Sycylijkę, otwarte warianty obrony sycylijskiej, skoczek D4, skoczek F6, skoczek C3, D6, czyli wariant Scheveningen. Tutaj jednym z głównych ruchów jest atak Keresa poprzez G4, natomiast Kacper wykonuje spokojny goniec E2, nie zdradzające czarnym jeszcze, gdzie zrobimy roszadę, goniec E3, dalej trzymamy w niepewności, skoczek C6, hetman D2, dalej trzymamy w niepewności, krótka roszada i długa roszada. Wiadomo już, że pozycje raczej będą ostre, dlatego że jest to typowy przykład, jest to typowe, kiedy strony roszują w dwie strony. Skoczek D4, hetman D4, E5, hetman D2, goniec E6, król B1. Bardzo zawsze przydatny ruch w obronie sycylijskiej, kiedy mamy roszady zrobione w różne strony. Nastąpiło wieża C8, F3, czyli nie F4, czyli mamy struktury ataku angielskiego. A6, G4, B5, H4, skoczek D7. Dziwi mnie troszeczkę ta decyzja, dlatego że raczej spodziewałbym się ruchu B4 po to, żeby spróbować być tak samo szybkim jak przeciwnik, albo szybszym właściwie, <laughs> przepraszam, szybszym niż przeciwnik na skrzydle królewskim. Ja chciałbym być szybszy czarnymi na skrzydle hetmańskim. Skoczek D7, no dziwi mnie trochę ten ruch. Goniec G5, bardzo, bardzo mi się podoba ta idea. Wymieniamy czarnopolaka, który pilnuje pionka D6, tak naprawdę najsłabszego pionka w obozie czarnych.
Nastąpiło w partii wieża C6, obrona i skoczek D5. Goniec D5, hetman D5, wieża B6, goniec E3. Nie chciałeś wymienić, to teraz nie wymieniamy, dlatego że po ruchu tam goniec E7, hetman E7, no, czarne białych atak straciłby bardzo na impecie, a czarnych wieża C8, wieża C5 i potem ewentualnie B4, no, dałoby im dobrą kontrgrę, dobry atak. Dlatego po wieża B6 Kacper zagrał goniec E3, wieża wróciła na B8 i mamy ruch G5. Oczywiście już widać gołym okiem, że to figury białych szybciej mogą zaatakować na skrzydle królewskim niż czarnych na skrzydle hetmańskim, co Kacper wykazuje z dużą maestrią. Skoczek B6, hetman D3. Bardzo sprytny ruch. Chodzi o to, żeby po skoczku C4 właśnie zagrać goniec C1. Goniec nie dość, że broni pionka na B2, to jeszcze pionka na G5. Idealne miejsce dla tego gońca. A5. Czarny oczywiście w ciemię bity nie jest. Mistrz międzynarodowy Draskovic próbuje jak najszybciej zorganizować atak na skrzydle hetmańskim, natomiast wydaje się, że jest już leciutko za późno. Wieża DG1, wspomagamy pionka G5, A4, A3. No, bardzo nietypowe, że bronimy się na skrzydle królewskim. Raczej mówi się, że po prostu trzeba by jechać, natomiast no, Kacper zachowuje zimną krew. Czarne nie może teraz zagrać ruchu B4 z uwagi na bicie na C4. Dlatego skoczek A5, próba przyspieszenia ataku B4, bicie, bicie, atak na pole B2. No, Kacper spokojnie, hetman D5, hetman B6. No tutaj oczywiście ruch typu B4 egzaminu nie zdaje z uwagi na A bije B4, wieża bije B4 i goniec D2 i czarne zaraz będą musiały uznać się za pokonane. Tracą przynajmniej jakość i mają za to doszczętnie przegraną pozycję. Dlatego nastąpił ruch hetman B6 i G6. Wreszcie białe pokazują, o co tu chodzi. Hetman na D5 nie tylko atakował skoczka na A5, ale również na tej diagonali A2 G8 stwarzał doskonały rentgen i wykorzystujemy to właśnie ruchem G6. Hetman C5, próba wymianki, ale wtrącony GH, król H8 i ruch hetman D2. Czarne próbuje coś zrobić, wisi skoczek na A5. Prawdopodobnie należało zagrać ruch skoczek C4 i wówczas nawet można wrócić na D5. Tutaj takie leciutkie sprawdzenie, co tam zrobisz, mój drogi. Oczywiście w żartach to mówię, bo jesteśmy przeciwnikami w tym momencie, ale co zrobisz czarnymi? Pokaż, jaki masz plan. I nastąpiło przegrywające B4. Prosiłbym Państwa, abyście nie korzystali z komputerów, ale spróbowali samemu znaleźć kombinacje wygrywające, szczególnie naszych zawodników, bo one najbardziej cieszą. Także proszę o chwilę cierpliwości, zatrzymanie może wideo i znalezienie wygrywającego uderzenia. Co prawda oczywiście problem z takimi zadaniami, że tak powiem, rozwiązywaniem zadań matowych jest taki, że podczas partii nikt nie powie teraz dobrze, zatrzymaj teraz wideo i teraz jest kopnięcie. Czekamy, czekamy, czekamy. Dobrze znalazłeś, tak, chodzi o ruch wieża G7. Król bije G7, hetman H6, król H8. Oczywiście nie można było sobie pozwolić na ruch typu B bije A3, bo wygrywa wiele ruchów, w tym myślę ruch wieża HG1 po prostu. Czarny jest tutaj o dwa tempa za wolny, grozi wieża G8. <coughs> Przepraszam, po ruchu AB musimy zachować zimną krew i zagrać wieża G8, mimo że wisi tutaj na C1, to szach jest starszy. Dorabiamy hetmana bądź wieżę i po ruchu wieża bije G8 gramy hetman H6 mat. Także tak grać czarnymi nie można było. Król G7, przyjęcie ofiary było ruchem jedynym, przepraszam, w tej pozycji. Nie możemy grać wieża G1, które szybciutko by wygrało, dlatego że hetman pilnuje tego pola. Białe zagrały hetman H6 szach, król H8 i goniec E3. Przesłaniamy diagonale G1 A7 i będziemy grozili wieża G1 i z matem na G7. Na przykład jeśli hetman C7, no to wieża G1 i za bardzo obrony przed matem na G7 nie widać. Także pozycja jest totalnie wygrana dla białych. A tutaj jak widzimy król białych spokojnie, spokojnie się trzyma. Czarne zagrały jeszcze kilka ruchów, pobiły na E3, hetman E3. No jakaś tam rekompensata jest, natomiast dalej król czarnych jest pod ciężkim ostrzałem, natomiast król białych czuje się zupełnie bezpieczny. W partii nastąpiło jeszcze BA, hetman A3, ale to już <clears throat> rzeź niewiniątek, skoczek D4, goniec C4, wieża B7, goniec D5, wieża C7, C3, skoczek E6. No widać gołym okiem, że ta pozycja jest już wygrana. Jeszcze pozbawienie wszelkich złudzeń czarnego i hetman B3 zakończyło tę partię. Bardzo ładny debiut, bardzo fajnie, że Kacprowi tak wszystko się udało. Na pewno dla Czarnogórca było to zaskoczenie, że gra właśnie z Kacprem, miał mniej czasu na przygotowanie. No i musiał się zmierzyć z zawodnikiem, który ma przeszło 200 punktów elo więcej. Kacprze, mam nadzieję, że będziesz nas raczył dalej takimi pięknymi partiami, takimi pięknymi kombinacjami, czego naprawdę życzę. Mam nadzieję również, że życzą Ci tego również wszyscy kibice. Państwa zapraszam na oglądanie kolejnych partii.